Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznajfakty.pl. Dzisiaj odpowiemy na pytanie pani Marzeny, która pisze do nas. Witam, chciałabym prosić o pomoc. Założyłam konto miesiąc temu w banku. Pieniądze z zakładu pracy zostały przesłane na te konto. Zdążyłam wypłacić 11 sierpnia tylko 500 zł i automatycznie ten bank zawiesił mi konto. I także dostęp do pieniędzy. Piszę do nich, dzwonię i nie ma żadnego z nimi kontaktu. Jak jest, to odsyłają mnie, że to nie jest ich wina i nie mam pomocy z ich strony. Dlaczego zawiesili mi konto? Również nie mam żadnego komornika, aby wsiadł mi na to konto. Proszę o pomoc w tej sprawie, za co z góry bardzo dziękuję i pozdrawiam. Pani Marzeno, ciężko mi jest tutaj się odnieść do tego, ponieważ są tak naprawdę 3-4 możliwości, z jakiego powodu taki rachunek może być zablokowany. Po pierwsze, oczywiście no może być prowadzona jakaś egzekucja komornicza, czy też administracyjna. Może też być taka sytuacja, że ma Pani zaległości w tym banku, w którym ma Pani to konto z tytułu jakichś innych produktów, które na przykład kredytowych, tak, czy też które rodziły jakieś zobowiązanie do spłaty i ten bank wówczas zgodnie z umową o prowadzenie rachunku oszczędnościowo-rozliczeniowego może pobrać zaległe kwoty na poczet innych produktów w tym samym banku, więc takie potrącenie faktycznie mogło mieć miejsce. Nie wiem do końca, czy to jest blokada środków, bo to bezpośrednio nie wynika z Pani treści wiadomości, czy też po prostu te pieniądze zostały potrącone na poczet jakiegoś spłaty jakiejś wierzytelności, jakiejś blokady na rachunku, tak? Także dobrze by było po prostu skontaktować się z tym bankiem. Każdy bank w Polsce ma dział, który się zajmuje zajęciami komorniczymi na rachunkach, czy też w ogóle potrąceniami z rachunków. Dobrze by było albo bezpośrednio w oddziale poprosić o kontakt z takim działem, departamentem, albo telefonicznie, albo pisemnie. No ciężko mi jest uwierzyć tutaj w to, że bank unika kontaktu z panią, ponieważ raczej większość banków w Polsce ma bezpośrednie infolinie, czy też czaty internetowe lub jakieś inne formy z możliwością skontaktowania się dla klientów. Owszem, ten kontakt może być utrudniony, tak, ponieważ czasami trzeba dłużej zaczekać na telefonie, czy też na czacie, czy też w jakimś innym kanale komunikacji, żeby się połączyć z konsultantem. Natomiast to, że bank nie chce udzielić informacji, też nie powinno mieć miejsca, ponieważ jeżeli doszło do blokady na rachunku ze względu na zajęcie komornicze, to powinien pani pracownik banku, który się zajmuje tego typu sprawami, przekazać informację o tym, jaka jest sygnatura sprawy, jakie to jest zajęcie, na jaką kwotę i jaki komornik takie zajęcie do banku przekazał.
Tutaj, jeżeli jest to jakaś egzekucja administracyjna z urzędu miasta, czy z jakiegoś innego tytułu, ze względu na jakiś wyrok w sądzie administracyjnym, nie wiem, różne rzeczy tutaj mogą mieć miejsce, to też taką informację w takim zajęciu na rachunku powinien pani pracownik przekazać. Jeżeli to jest zajęcie środków z rachunku na potrącenie wobec zaległości tego banku, czyli miała pani jakiś kredyt, który nie był spłacany w terminie na przykład, tak, i bank sobie to z rachunku potrącił na spłatę tejże raty, to też powinien pani taką informację przekazać. Jeżeli można było wypłacić tylko 500 zł, to też jest taka dziwna kwota, ponieważ nawet jeżeli założymy, że wpłynęło pani wynagrodzenie z pracy i ma pani jakąś egzekucję na rachunku, to powinna obowiązywać jeszcze kwota wolna od zajęcia, tak? Która jest odgórnie ustalana ustawowo i banki muszą się do tego zastosować, więc już następnego dnia powinny być zwolnione środki do wysokości przynajmniej kwoty wolnej od zajęcia, która oczywiście jest wyższa niż 500 zł. Więc to też należałoby podnieść w rozmowie z konsultantem banku i powiedzieć, że dlaczego nie doszło do odblokowania środków, nawet w przypadku jakiegoś zajęcia komorniczego, do kwoty wolnej od zajęcia, żeby pani mogła te środki wypłacić. Jeżeli chodzi o inne alternatywne możliwości, to przychodzi mi do głowy tylko i wyłącznie taka sytuacja, w której jest to rachunek przeznaczony do wypłacania środków z programu 500+, czy też jakichś innych środków związanych ze świadczeniami rodzicielskimi, które są zwolnione z jakiejś egzekucji, tak i zablokowania, natomiast wszelkie środki powyżej tych sum mogą być potrącone na poczet egzekucji, tak? I tutaj to by się zgadzało z tą kwotą 500 zł po prostu. Oczywiście ta sytuacja może w tym przypadku nie mieć w ogóle miejsca, ale też taka możliwość istnieje. Więc dobrze by było w pierwszej kolejności skontaktować się z tym bankiem, domagać się kontaktu z działem, który się zajmuje zajęciami, że chce pani uzyskać konkretne informacje, z jakiego tytułu i z jakiego powodu jest blokada środków na rachunku, żeby pani pracownicy podali sygnaturę sprawy i żeby pani mogła się później ewentualnie z tym konkretnym komornikiem czy instytucją, która się domaga zablokowania tych środków na podstawie jakiegoś tytułu wykonawczego, taki wyroku, mogła się z tym wierzycielem skontaktować i tam ewentualnie negocjować spłatę. Ale i tak powinien ten rachunek być objęty przepisami dotyczącymi kwoty wolnej od zajęcia, więc po prostu trzeba by było też podnieść podczas rozmowy z konsultantem kwestię, że te środki powinny być odblokowane przynajmniej do kwoty wolnej od zajęcia i żeby pani miała do nich dostęp. Jeszcze są dwie możliwości. Nie wiem, w jaki sposób pani mogła Pani wypłacała te środki z rachunku. Może doszło do jakiejś blokady karty ze względu na jakieś działanie Departamentu Bezpieczeństwa w tym banku, ponieważ może doszło do jakiejś nieuprawnionej próby wypłaty środków z pani rachunku i pracownicy banku teraz zablokowali pani kartę do rachunku ze względu na te okoliczności. Trzeba by się było udać do oddziału banku, wylegitymować się, pozwolić pracownikowi na pełną identyfikację pani jako właściciela rachunku i poprosić o odblokowanie tejże blokady bezpieczeństwa, którą bank nałożył. Bo może faktycznie ktoś próbował w nieuprawniony sposób wypłacić środki z pani rachunku. Tak? Są różne możliwości, o których też na naszym serwisie mówiliśmy i były też materiały wideo i artykuły na ten temat u nas, że faktycznie takie przestępstwa się zdarzają, że nieuprawnione osoby próbują uzyskać dostęp do naszych środków. Także to też jest jakaś alternatywa. Może też być taka sytuacja, że ze względu na przepisy dotyczące przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy i finansowaniu terroryzmu, teraz banki czasami wymagają od klientów wypełnienia takiej ankiety informacyjnej i w wypadku niewypełnienia takiej ankiety może dojść do zablokowania środków i dostępu do rachunku. Wątpię, żeby to miało zastosowanie w Pani przypadku, ale też jest to hipotetycznie możliwa alternatywna sytuacja, tak? Także, tak jak mówiłem, wracając do samego początku, kontakt z bankiem albo bezpośrednio z oddziałem, albo telefonicznie, prośba o konkretną informację dotyczącą blokady na rachunku, z czego ona wynika, kompletne informacje dotyczące jaki to jest rodzaj zajęcia i blokady, sygnatura sprawy, jaki komornik, jaka instytucja, żeby pani wiedziała, z kim się ewentualnie kontaktować i żeby negocjować jakąś spłatę. Jeżeli pani ma zaległości, oczywiście też jaka to jest kwota. W drugiej kolejności domagać się zastosowania zwolnienia środków, które do wysokości kwoty wolnej od zajęcia powinny być dostępne dla właściciela rachunku i żeby pani te pieniądze mogła wypłacić. I te informacje każdy bank powinien pani udzielić w normalnym kanale komunikacji po zweryfikowaniu pani osoby jako osoby uprawnionej do kontaktu, tak, czyli właściciela tego rachunku. Jeżeli by pani jeszcze miała jakieś pytania, to oczywiście zachęcam do przesłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt@poznajfakty.pl. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.